Podobnie jak poprzednie generacje modelu, Honda Accord 6 posiada zawieszenie wielowahaczowe na przedniej i tylnej osi, co gwarantuje doskonałe właściwości jezdne i zaskakująco dobrze radzi sobie na złych drogach. Mimo to, kupując używany samochód z przebiegiem ponad od 150 do 200 km, należy mieć świadomość, że nadal będzie trzeba coś wymienić. Tylne zawieszenie, podobnie jak przednie, wymaga od czasu do czasu regulacji zbieżności. Jeśli zaniedbasz tę procedurę, wkrótce zauważysz nierówne zużycie opon. Najsłabszym elementem drugiej osi są łożyska kół. W gamie silników Hondy Accord VI najmniejszym był wolnossący silnik benzynowy o pojemności 1,6 litra i mocy 116 km. Ale wersje z takim silnikiem nie cieszyły się dużym zainteresowaniem. Najszerzej stosowana jest jednostka o pojemności 1,8 litra i mocy 136 km. Dzięki systemowi VTEC silnik jest dość ekonomiczny przy niskich prędkościach i bardzo dynamiczny przy dużych prędkościach. Osiągnięto to dzięki specjalnej konstrukcji mechanizmu dystrybucji gazu i zmianie wysokości podnoszenia zaworów dolotowych. Wałek rozrządu ma dwie krzywki dla każdego zaworu dolotowego. Jedna grupa zapewnia cechy sportowe, a druga normalne. Mechaniczny układ sterowania umożliwia podłączenie wymaganej grupy w zależności od prędkości obrotowej silnika. Efekt jest dokładnie taki sam, jak gdyby za każdym razem po przekroczeniu granicy 5000 obrotów na minutę ktoś zamienił zwykły wałek rozrządu na wyczynowy. Nic więc dziwnego, że kierowcy Accorda chętnie wciskają wskazówkę obrotomierza w czerwony sektor. Ale to nieuchronnie pociąga za sobą wzrost zużycia paliwa. Jeśli w normalnych warunkach na 100 km wystarczy od 7 do 12 litrów benzyny, to przy aktywnym pedałowaniu zużycie wzrasta o około 1/3 do od 9 do 16 litrów. Głównym wymogiem eksploatacyjnym jest regularna wymiana zestawu paska rozrządu wraz z pompą. Pomimo tego, że silnik o pojemności 1,8 litra ma tylko jeden wałek rozrządu, wykorzystuje aż dwa paski rozrządu, drugi napędza wałek wyrównoważający. Drugie 0 VTEC jest zasadniczo rozszerzoną wersją pierwsza 8 VTEC. Silniki mają prawie identyczną konstrukcję, różnią się jedynie pojemnością skokową i mocą. Na szczycie gamy znajduje się jednostka o pojemności 2,3 litra i mocy 154 km z dwoma wałkami rozrządu i dwoma wałkami wyważającymi. Najmocniejszy 212-konny silnik o pojemności 2,2 litra przeznaczony był dla sportowej wersji modelu Type R. Prawdziwy egzotyk, Honda Accord z 2-litrowym silnikiem turbodiesel o mocy 105 km. Japończycy zapożyczyli go z brytyjskiego Rovera, silnik serii L. Ze względu na ograniczoną popularność i problemy z konserwacją najlepiej unikać wersji z silnikiem diesla.
Honda Accord 6 prezentuje dobry poziom wyposażenia. Elektryczne szyby i lusterka są w standardzie. Dużą zaletą jest niska awaryjność wśród urządzeń pokładowych. Wersje Base S w ogóle nie mają klimatyzacji. Następna w hierarchii wyposażenia jest wersja LS, a na szczycie luksusu jest S. W tym ostatnim można liczyć na skórzaną tapicerkę, klimatyzację i system audio Bose. Od Hondy Accord nie można spodziewać się żadnych problemów. Jednak podczas eksploatacji mogą pojawić się niespodzianki, które są wynikiem zaniedbania poprzedniego właściciela. Jednak najprawdopodobniej prędzej czy później będziesz musiał wydać pieniądze na tylne piasty i drogie przednie wahacze. Silniki Hondy są bardzo niezawodne, ale wymagają wysokiej jakości oleju i okresowej regulacji luzów zaworowych. W zaawansowanych przypadkach słychać głośne pukanie. Wtedy najprawdopodobniej będziesz potrzebować kosztownych napraw przy użyciu oryginalnych części zamiennych. Należy pamiętać, że silniki z systemem VTEC zużywają dużo oleju przy dużych prędkościach. Zjawisko to będzie ograniczone w przypadku stosowania oleju 10 w 60. Nie zaleca się wyposażania żadnego z silników w urządzenia gazowe. Natomiast na rynku wtórnym dość dużo jest jednostek przystosowanych do zasilania gazem. Takie silniki z reguły mają spalone gniazda zaworów i problemy ze stabilną pracą przy niskich prędkościach. W wielu przypadkach wynika to z faktu, że właściciele zapominają o konieczności okresowej konserwacji, regulacji luzów zaworowych, którą należy przeprowadzać co od 20 do 30 km. Jednak niektórzy właściciele wraz z HBO instalują również dodatkowy układ smarowania, smarowania i chłodzenia gniazd zaworów. Specjalny płyn dostaje się do kolektora dolotowego z dodatkowego zbiornika, co przedłuża żywotność głowicy cylindrów i zaworów. Jeżeli stać Cię na regularne tankowanie samochodu, który w mieście spala średnio od 10 do 12 litrów, to będziesz bardzo zadowolony. Poza typowymi kosztami eksploatacji, z których naprawa zawieszenia wielowahaczowego będzie najdroższa, nic złego nie powinno się wydarzyć. Problemy pojawiają się podczas eksperymentów ze sprzętem gazowym i silnikami wysokoprężnymi. Accord VI nie jest jednak samochodem najtańszym w utrzymaniu i nie będzie tolerował oszczędności na każdym kroku. W tym celu warto rozejrzeć się za samochodem innej marki.